Siemanko widzowie, z tej strony WIKTOR i witam was na moim kanale. I dzisiaj będziemy nagrywali filmik z Minecrafta. Oczywiście jest z Happy Moda, bo już możecie to zauważyć po tle. Będziemy tworzyć nowy świat, nazwiemy go... Nie patrzcie na te światy, bo one są w ogóle... Nie wiem, dla beki je stworzyłem. Dobra, nazwiemy go... Bez nazwy. Bez nazwy. Dobra, zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, to lecimy z tym koksem. Jak będziecie chcieli więcej odcinków z tej serii, to zostawcie 10 łapek pod tym filmikiem i będzie kolejny odcineczek z tej serii. Plan na ten odcinek znaleźć wioskę może. Ale nie wiem, czy się uda, bo... No, żeby nie był jakiś za długi. Jakby nas zrespiło w wiosce, to by było fajnie, ale już widać, że nas nie zrespiło w wiosce. Jezu, no patrz. No nie mogło nas gorzej zrespić, koło nas woda. Nie gadaj, że my jesteśmy na jakimś odludziu. Nie. Dobra, idziemy pierwsze co, to drewienko skopać. Dobra. Jak coś będę źle robił, to piszcie w komentarzach, bo ja jeszcze za bardzo nie umiem grać na tej wersji Minecrafta. Na dwa, ten, na, tam na 15, jeju, na 0.15, czy jak to tam jest na tych wersjach, 0.16, czy co tam jest, 16 ten. Ja gram od wersji 16, ten, 16.1, chyba tak, nie wiem jak to się mówi, ale gram od 16 wersji, czyli już gram naprawdę długo. O, żabka! Akurat. Podobno jak się da coś żabce, to ona coś będzie robić, ale nie wiem. Dobra, stwórzmy sobie TT. Dobra, tak, tak, tak. O, jest. Tak, tak. Dobra, kładziemy crafting table. Bierzemy ten. Dobra. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Szukamy kamienia. Albo po prostu będzie łatwiej, jak się wkopiemy. Dobra. Kopiemy. Wow, sorry za te lagi. Dobra. Chyba tyle nam starczy. Nie no, jeszcze weźmy sobie tam na zapas, jakbyśmy gdzieś chcieli iść na wyprawę. O, węgiel, ale węgla... No dobra, skopmy ten jeden węgiel. Tylko jeden. Bo więcej na razie się nam nie przyda, bo jakby się przydał, byśmy po niego wrócili. Albo byśmy znaleźli nowy, to by było najlepszy sposób.
Gdzie jest nasz crafting table? Tam. Tam go położyliśmy. Więc nie, po niego idziemy. Zróbmy sobie te rzeczy już. Dobra, to tak, to już mamy w miarę posegregowane. Weźmy sobie ten crafting table. Dobra, to teraz gdzie byśmy mogli iść? O, tu był kamień, ale no dobra, już walić. Teraz już nie potrzebujemy. O, owca. O, witam. Witam bardzo serdecznie. Ej. Ej, dobra, może tu przyjdziemy w następnym odcinku. Na pewno nie teraz, ale na pewno będziemy chcieli tu jeszcze przyjść. Okej. Gdzie będziemy mogli iść? Gdzie idziemy jeszcze? Dobra. Nie, dzisiaj chyba nie znajdziemy wioski. O, domek wiedźmy! O dobra, spróbujemy ją zabić, ale coś czuję, że to się źle skończy. No dobra. Ale coś czuję, że się to źle skończy. No dobra, chodź tu. W ogóle zbagowane. Dobra, podbijam za 3, 2, 1. Nie trafisz mnie. Kurde, co ty robisz? Dobra, co z niej dropnęło? Co z niej dropnęło? Co z niej dropnęło? Mam pytanie bardzo. Mam pytanie, co z niej dropnęło? O, słabo, dobra. Ciekawe, czy coś jest w jej domku. Podbudujmy się. O, jakąś miksturę tu ma. Ciekawe. Dobra, dobra, już jedno podbiliśmy. Jedną rzecz już podbiliśmy w dzisiejszym odcineczku. O kurde. O kurde. Dobra, przyjdziemy w następnym odcinku. W tym w sumie... Nie, jeszcze nie będziemy kończyć odcinka, ale już wam mówię. Na następny odcinek mam plan. Znaleźć żelazo i się gdzieś udomowić, albo znaleźć wioskę. Dużo mam planów na następny odcinek, więc czekajcie na następny odcinek. Następny odcinek pojawi się już za 3 dni, więc myślę, że już nie będzie spóźnień tak jak z tamtymi filmikami. Miał być ze Stumble Guys, ale niestety no nie jest ze Stumble Guys, bo już trochę powoli nudzi mi się ta gra. Znaczy nie, że się nudzi, tylko że Już traci popularność trochę. Już ma trzecie miejsce, bo jakieś żugajki przejęły ten na playu za darmowe gry. No niestety, przykro mi naprawdę, bo fajnie, jakby utrzymała się chociaż jeszcze z 3 miesiące. Tylko pierwsze miejsce to wtedy by było dopiero fajnie. No ale niestety się nie utrzymało, więc no naprawdę przykro. Ale myślę, że jeszcze przegonimy. Jak dadzą jakiś naprawdę mocny update, no to może jeszcze się nam uda jakoś. Dobra, zabijmy tą krówkę. Dobra. Dobra, widzowie, co? No to w tym miejscu będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Znaczy, no, nic nie zrobiliśmy prawie w tym odcinku, no ale o to chodziło, bo to jest pierwszy odcinek ze Survivala. Jak się wam spodoba, to będzie ich więcej odcinków i może będziemy tą serię naprawdę bardzo długo prowadzić. A i może jeszcze ktoś dołączy, nie wiadomo. Ale zobaczymy. Może zrobimy jakąś wioskę swoją, więc zobaczymy wszystko. Wszystko będziemy mieli w planach, więc do bajo i widzimy się w następnym odcinku za 3 dni. Bajo.